Niestety już ostatni odcinek o halcie, ale myślę, że najważniejszy, albo w każdym razie dla mnie ulubiony. Halt, czyli program, który ma pomóc Ci nie wejść w Twoje kolejny głupot, grzechów, idiotyzmów. Alkoholicy wymyślili, że jeżeli zadbasz o halt, to jest prawdopodobne, że nie wrócisz do picia. Nie wiem, co jest Twoim alkoholem, co jest tym, co Cię zabija, ale poznaj halt, a może będzie zabijać Cię mniej. Nigdy nie bądź zbyt głodny. Czujesz głód? Zjedz. Pewnie oglądałeś tysiące śniadaniowych jakichś programów, innych produkcji, Hell's Kitchen, inne tam. Znasz to wszystko. I wiesz, co to znaczy zdrowe żywienie. 5 razy dziennie, nie mieszać węglowodanów z tłuszczami, pij dużo wody, te sprawy, nie? Koniec końców i tak <laughs> kończymy o 6 nad ranem, obżerając się batonami. Ale może nie jest to najważniejszy wątek, jaki chciałem z wami poruszyć, z tobą szczególnie. Niemniej jest istotny. Zaburzenia żywieniowe dziś to prawdziwa plaga. Ośmielę się zaryzykować twierdzenie, że tak często jak młodzi mężczyźni mają problem z pornografią i onanizmem, tak często młode kobiety mają problemy z żywieniowymi zaburzeniami. Bulimia, anoreksja, obżarstwo. Może te statystyki nie są doskonałe, ale coś w nich jest. Brak miłości otrzymanej w domu. Brak takiego wsparcia, zwłaszcza od ojca, który powiedział: kochana córeczko, jesteś moją księżniczką, wspaniałą, piękną, wyjątkową. Zamiast tego usłyszała: przesuń się grubasie, albo jak ty wyglądasz. Może zaskutkować tragicznie. I ten problem jest oczywiście poważny i odbudowanie tego wiary w to, że jestem piękną księżniczką, na pewno trwa. Ale te autodestrukcyjne ataki poprzez bulimię, czyli jedzenie i wymiotowanie, anoreksję, czyli niejedzenie, czy obżarstwo, czyli jedzenie wszystkiego ponad miarę, z pewnością nie pomogą ci. Co ciekawe, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak facet staje przed lustrem, to nawet jak <laughs> tak jest zapasiony jak ja, to myśli, że wygląda jak Adonis. A dziewczyna, choćby była nie wiem jak zgrabna, ciągle widzi w lustrze grubaskę. Dziwne to, jak przechodzą przy tych wystawach sklepowych, faceci prężą ze swoje brzuchy, dziewczyny przymykają takie zgarbione. Dziwne. Ale słuchajcie, nawet jeżeli uporządkowałeś sprawy żywieniowe już i zacząłeś odżywiać się normalnie, czyli jesz wtedy, kiedy jesteś głodny, najlepiej nie przed snem, to i tak najważniejszy głód, który masz do zaspokojenia i który chciałbym, żebyś zapamiętał przy tym halcie, to jest głód eucharystyczny. My, katolicy, jeśli nie zjemy tego chleba, Ciała Jezusa Chrystusa, które za nas zostało wydane, dla nas połamane, w którym jest całe nasze zbawienie. Będziemy chodzić jak błędni. Będziemy szukać szczęścia tam, gdzie go nie ma. Będziemy wchodzić w kolejny naszych nawyków, głupich przyzwyczajeń. Zatem nigdy nie bądź zbyt głodny ciała Jezusa Chrystusa. Proszę cię, będzie łatwiej. Pamiętaj, mój drogi, pamiętaj, wspaniała dziewczyno. Nigdy nie bądź zbyt samotna, zmęczona, zła, ani głodna. Jesteś świetnym gościem. Jesteś piękną księżniczką. Bądź zdrów.